Witajcie w Aquateax. Dzisiaj pokażemy Wam trochę firmę. Tutaj nasza furmanka. Trochę nieumyta, ale jedzie w trasę zaraz. Historii tych pieczarek sam nie znam, więc nic Wam nie powiem. Tu biuro. Tutaj sobie pracujemy. Coś tam robimy. Tu. A nie, tego pokoju to na razie Wam nie będę pokazywał. Idziemy na firmę. Może uda się pokazać, jak produkujemy nasze podłogi, chociaż dzisiaj bardziej taki luźny dzień, więc zobaczymy. Wita nas łódeczka wędkarska, nasza, Solar. Też mamy w planie niebawem wybrać się na rybki, to zabierzemy Was ze sobą. Już nawet jakieś sprzęty zostały dokupione do wędeczek. No i tak to wygląda. Dwie maszyny, na których wycinamy nasze podłogi. Ta aktualnie jest spsuta, no ale tak to w biznesie bywa, nie? Jak się pracuje, to czasami coś się psuje. Tutaj Daniel jakiś bryt założył. O, jest mistrzu, siema.
Idę skopiować, zobaczyć, kolor będzie wychodził.
Git. Lecimy dalej. Aquateax. Tu ekipa, siema.
Hej!
Na dłużej się nawet nie.
To ja je będę zabierać, bo później będzie.
Się pracuje.
No a tutaj no spróbuj skopiować i zobaczymy na kompa. Zeskanować.
No tylko ja właśnie nie wiem jak.
Bo tutaj strasznie mdłe kolory, wiesz.
Tak wyglądają mdłe kolory. Też tak macie, że bez kawy nie ma roboty? Bo u nas to podstawa. Kawa to podstawa. Majster, ty będziesz coś ciął?
Będę się teraz reklamację starą robić. Coś tam wytniemy, no.
A, no to pokażemy wam... Czekaj, tutaj. Pokażemy wam, jak się mniej więcej wycina nasze produkty, na łódki i takie różne inne. Nam jeszcze chwilę zajmie przygotowanie do cięcia, a wy przenosicie się do tej czasoprzestrzeni już teraz. Fajnie jedzie, co? Ty, a weź ty mi powiedz, ten baner, co tu stoi, to przed kim on tutaj nas reklamuje przy tej maszynie?
Jak to przed kim? <laughs> On.
Nie wiem, to powinno gdzieś stać, wiesz, do ludzi, ja tu nie wiem.
Bo baner zasłania brzydkie rzeczy, które tam są.
A, dobra, rzeczy, tak zwany odpad.
<laughs> Uważaj, bo cię rozjedzie.
Teraz nastąpi weryfikacja pracy drugiego pracownika.
Nie zrobił. <laughs>
No, będzie to utrwalone. Jest takie powiedzenie, że nie myli się tylko ten, co nic nie robi, tak więc jak widzicie, u nas nie ma ludzi, którzy się opierdzielają.
A że on nic nie robi, a i tak się pomylił. <laughs> Nie, żartuję. <laughs> Nie dzisiaj, to jutro wrzuci, ale myślałem, że zrobi.
Czujesz presję?
Czuję.
Ja też bym czuł. Jakby boss obok mnie stał
Czuję. <laughs>
i na ręce mi patrzył.
Nie ma lipy.
Zobaczcie, to jest też nasz produkt. Podłoga twarda, typu hard deck. Powiem wam, że ta podłoga kosztowała nas zerwaną nockę niedzielną, bo musieliśmy ją wyciąć na nowo. Dobrze, że mieliśmy już odlew zrobiony. A to, co tu widzicie, no to jest taki, kurde, nieplanowany odpad. Ale jakoś no, my tego nie kryjemy, nie? Nie każdy jest idealny. Trochę było źle zwymiarowane, trzeba było robić na nowo. A że klient się spieszył na targi z tym tematem, to dawaliśmy ognia po nocy, nie? Fajna rzecz, tutaj nie wiem, czy widać, takie przetarcie jest. To jest nieco bardziej taki ekskluzywny produkt, który tu robimy. Głównie wycinamy podłogi piankowe, ale też robimy na, że tak powiem, specjalne zamówienia, te nieco droższe klimaty. Co nie zawsze się udaje, nie? Ale wiecie, to jak wszędzie.
Mówię, nie, no nie poobcinane te frędzle, potem ciężko jest wyjąć.
Co tam jest? Bajzel? Pewnie sam nie poobcinałeś.
Bardzo możliwe.
No,
Ale pamiętaj, że jak coś jest nie tak, to to nie ja.
no tak, tak. Ty, a to dzisiaj z tego wycinania to w końcu będzie coś z tego?
Teraz będzie coś z tego.
Mhm.
<laughs> Możemy nagrać, bo ludzie często nie wiedzą, co to jest zgodne z przetarciem i niezgodne z przetarciem.
No to mów.
No. To czekaj, odsunę, żeby lepiej było widać.
Sprzedamy wam tipa.
Żeby lepiej było widać. Może będzie lepiej widać. Często ludzie nie wiedzą, jak mówimy coś, czy to jest zgodne z przetarciem, czy to jest niezgodne z przetarciem, bo często mówię, że dobrze, tylko muszę ten element ułożyć zgodnie z przetarciem. Zgodnie z przetarciem to jest, jak leży element w tą stronę, teraz jest ciemniejszy. A niezgodne z przetarciem to jest to, teraz jest jaśniejszy.
No, nie wiemy, czy kamera to oddaje, ale na żywo to widać, nie? Bo jednak to przetarcie jest jakieś kierunkowe, nie?
Jest spora różnica, tak, bo to jest kierunkowe przetarcie.
No.
Jest spora różnica na żywo.
Tak więc widzicie, to wycinanie podłóg to nie jest tylko, że walicie bryt na maszynę i esa, tylko trzeba jednak trochę rzeczy wiedzieć, no. No dobra, ty, ale z tego wycinania, no to będzie coś z tego?
Będzie.
Trzeba było zrobić tak, wiesz, luksusowo.
Będzie luksusowo.
Hurra! Się udało. Czasami wycinamy na raty, jak są na przykład poprawki. I tak wygląda cięcie. Pierwsze cięcie zrobione. Maszyna teraz zmienia końcówkę. Tutaj w sumie prosty wzór. Tak więc nie będzie jakoś długo. Czasami jak sobie klient życzy jakieś logotypy i tak dalej, no to trwa to dłużej. Od tego też cena końcowa zależy. Puścił maszynę, się schował i pewnie kiełbasę je. Nie, kanapka. Kiełbasę już zjadłeś?
Zjadłem. Kiełbasa zjedzona.
I tak to u nas wygląda. Dajcie sabika, łapkę w górę, a my będziemy wam regularnie wrzucać. To co?
Szukam osełki,
Co?
szukam osełki, bo na razie bułkę rozrywam zamiast kroić. Muszę nóż naostrzyć.
<laughs> Nie wiem, na CNC wrzuć. Zobaczymy, co wyjdzie.
No.
A wracając do tematu, jeżeli interesuje Was temat podłóg jachtowych, macie łodzie i tak dalej, to zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Stwierdziliśmy, że będziemy robić content. Zaczęliśmy w Sławie na zawodach. Teraz robimy u nas. Jaki fachowiec.
Dobra.
Nagrywam teraz maszynę, bo skończyła ciąć. I co, i to tyle roboty na dzisiaj było?
Na tą chwilę tyle, no.
No, tutaj gotowy element. Pokażemy Wam od razu. Czasami jeszcze trzeba go troszeczkę wykończyć. O właśnie takie dzyndzle, fryndzle.
Już tam jest jakiś fragment podłogi. Co to saxdor chyba, nie?
Saxdor, tak. Saxdor, saxdor.
Różne marki robimy. Mniejsze, większe, tańsze, droższe. Nie zamykamy się. No i tak o. Dzień kolejny słoneczny. Ktoś jakiegoś Raptora zaparkował. Taki byle jaki Ford. W ogóle mi się to nie podoba. Nie no, żartuję, fajny. Idziemy, zobaczymy, co się dzieje w ogóle. Co wycinasz?
Dwa elementy z tego Pawła, co balkonowe siedzi.
Spoko. Kolejny dzień, kolejna kawa. Kolejne podłogi się wycinają. Ja mam dzisiaj trochę inne zajęcie, ale o tym Wam opowiemy w jakimś innym odcinku. Mianowicie muszę poinstalować jakieś tam programy do czegoś nowego w naszej firmie. Ogólnie ja tutaj te filmy to za kawę robię, nie? Kawy będzie dużo w tym kontencie, bo w kawie mi za to płacą, a Raptorami jeżdżą, a ja za kawę tu zapieprzam, nie? Ale tego Raptora to ja sobie na innym kanale nagram. Fajny, kurde. Idę robić. Tu są ręce tajnego pracownika.
To jest umowa zlecenie bez umowy i zlecenia.
Jakbyście szukali dentysty taniego, nie na NFZ, to mamy trochę narzędzi też.
To jest tu.
Mistrzu, może już więcej dzisiaj nie pokazujmy widzom, zostawmy coś na kolejne odcinki, nie?
Nie no tak, no nie wszystko naraz. Nie wszystko muszą wiedzieć od razu.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mamy nadzieję, że nieco Wam zobrazowaliśmy, co my tu robimy. I tradycyjnie prośba o sabika, łapkę w górę. Dajcie nam motywację do tego, żebyśmy mogli Wam dostarczać content z branży marinistycznej, bo nie będziemy pokazywać tylko naszych podłóg w kółko, ale czasami będą, albo nawet częściej niż czasami, bardzo ciekawe rzeczy. Cześć!